もう仮面はいらない。本当の二人でいよう。
Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Lilią i Ronanem w Jak ściągnąć maskę. Zgodnie z zapowiedzią spróbuję dzisiaj odblokować dodatkowe bonusy i ścieżkę człowieka, bo też bardzo o to prosiliście w komentarzach pod ostatnim odcinkiem. Ja ogólnie długo zastanawiałam się, w jaki sposób to zrobić i zdecydowałam, że nie będę nagrywała gry od samego początku, bo nie widzę sensu czytania po raz kolejny tych samych dialogów. Dlatego też podjęłam decyzję, że będę pokazywać Wam jedynie te sceny i dialogi, których nie mieliśmy okazji zobaczyć przy pierwszym podejściu za pierwszym razem. Wydaje mi się, że przez to materiał z gry będzie bardzo pocięty i pojawią się duże przeskoki w czasie, ale mam nadzieję, że będziecie nadążać z fabułą i jeszcze ją na świeżo pamiętacie od zakończenia. Moja strategia ogólnie będzie polegała na tym, że będę wybierała przeciwne odpowiedzi do tych z poprzedniego pierwszego podejścia, no i zobaczymy, dokąd nas to zaprowadzi. Ja tak w ogóle zaczęłam już grać, ale kurde, na śmierć zapomniałam, że powinnam też <laughs> nagrywać. I odblokowałam przez przypadek jedną ilustrację i zaraz ją Wam pokażę. Bo zanim zaczniemy, to chcę pokazać Wam ilustracje, które udało mi się odblokować do tej pory, po ukończeniu ścieżki Lukrecji. Ogólnie odblokowałam 11 ilustracji z 21, poza tą z rozebranym Ronanem. <laughs> Ma jedynie inny wyraz twarzy. Stopień negliżu i rozebrania jest niestety <clears throat> ten sam. <laughs> Ja jestem taką niemotą, że właśnie odblokowałam ją sama. Ale bez obaw pokażę Wam dialog, dzięki któremu odblokowałam tę ilustrację, także nic nie stracicie. No więc tak prezentują się wszystkie ilustracje, które odblokowałam do tej pory. Tutaj nie odblokowałam żadnej. <laughs> Myślę, że na sam koniec całej serii powrócę tutaj i pokażę Wam, już miejmy nadzieję, komplet wszystkich ilustracji, łącznie z tymi idąc ścieżką człowieka. To co? Może bez przeciągania, bo znowu dostałam biegunki słownej, biadole i biadole bez końca, a tu trzeba grać. No i czas zacząć rozgrywkę. Widzę, że tylko w rozdziale trzecim udało mi się odblokować bonus, w pozostałych nic. <laughs> O matko. Rozdział 4. Będę chyba nagrywać w całości, bo to będzie osobna ścieżka. Ścieżka Lili jako człowieka w więzieniu z Ronanem. I podejrzewam, że wszystko będzie się w niej różniło od tej, którą przeszliśmy. To co, bez przeciągania. Tak, wiem, mówię to już po raz drugi. <laughs> Przejdę od razu do prologu. I co? Ja gram, a my słyszymy i widzimy się za momencik. Ja zostanę przy tym samym imieniu, by nie robić zamieszania.
その通り。しかもルクレシアと人間の姿ってかなり違うから、さぞ混乱しただろ
私がハーフにゃ？
Mars właśnie poinformował Lilię, że ta jest mieszańcem Lukrecji i człowieka. To jest ten moment, kiedy Lilia po raz pierwszy zamienia się w Lukrecję i spada z dachu na Ronana, <laughs> a chłopcy nieprzytomną Lilię zanoszą do mieszkania Marsa. Ja poprzednio się popłakałam, tym razem spróbuję się zdenerwować, zobaczymy, co się wydarzy. O, rzeczywiście zaliczyło się na korzyść człowieka. Nie, to niemożliwe.
私がそんな。
To niemożliwe, żebym była... Nie odezwał się, po prostu mnie przytulił.
何を。
Co ty? Czyli tak jak za pierwszym razem, bez względu na nasz wybór, Ronan postępuje w ten sam sposób, czyli nas przytula, czy tego chcemy, czy nie.
落 ち着いて。大丈夫だから。
<laughs> Spokojnie, wszystko jest w porządku. Mówi to samo. Choć to powiedział, wiedziałam, że nie jest w porządku, ale z jakiegoś powodu poczułam się lepiej.
落ち着いたか？
Lepiej. <laughs> Poprzednio mu podziękowałam, a teraz nie będę się odzywać.
いい子いい子。
O, nie dostałam serduszka. Dobra dziewczynka. No, to jest wszystko to samo.
う。お前らな。
I Mars ich nakrywa w tym momencie. <laughs> To jest dobre.
マース、早く降りてきて。
えい、悪いがし
あのさ、さっきからなんでジロジロと俺の顔見てるの？
<laughs> Okej, czemu mi się tak przyglądasz? Za pierwszym razem odpowiedziałam, tym razem nie będę nic odpowiadać.
別になんでも ないにゃ。
No i nie dostanę żadnego serduszka. Mam nadzieję, że to jakoś źle nie wpłynie na mój tak zwany love meter z Ronanem. Bez powodu.
すねないでよ。
Nie dąsaj się tak. <laughs> Ronan nigdy nie był taki wygadany, a ten mundur? No i to jest reszta już taka sama.
あなたは警備隊の人にゃ？
さっきから彼をじっと見つめてない？彼。え？
そんなわけないでしょ。気のせいよ。それよりもロナン、さっき言ってたあの新しい素材。
うん。
Okej, kolejny wybór. Powiedz, że sama chcesz go zobaczyć, powiedz, by przyniósł go tutaj. Ostatnio wybrałam chyba pierwszą opcję. Przynieś go tutaj!
実際見てみな い と わからないよね。
Zaliczyło się na korzyść Lukrecji. Niedobrze. <laughs> Jeżeli sama go nie obejrzę, nie będę wiedziała, czy mogę go użyć, prawda?
うん。
Przygląda się.
ダメダメダメ。
Nie, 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 wykluczone.
絶 対ダメだ。
To jest chyba to samo.
私、何も言ってないよ。
Przecież nic ci nie powiedziałam.
まあ、それはいいとして、とりあえずこれ から付 き合ってくれない？
Nieważne zresztą. A możesz ze mną pospacerować? A, ze spacerem to było, na pewno,
え？
久しぶりに買い物に行こうと思って。
to pamiętam. <laughs> Potrzebuję pochodzić trochę po sklepach.
荷物 持ち、お願い。
Ponosisz mi zakupy.
今日？無理無理無理。
<laughs> Okej.
俺、これから用事。
ふーん。あやしい。
Okay. Podejrzane. Przyglądaj się mu dalej, chwyć go za ubrania. <laughs> Okej. Będę mu się przyglądać.
なんだよ、リリア。
Co się dzieje?
さっきから 変だよ。
Zachowujesz się dziwnie, Lilia.
俺 を そ んなに見つめてどうする？
Czemu tak mi się przyglądasz? Bo jesteś piękny. Dalej mu się przygląda.
やめろよ。
Przestań!
何この寒気。
Okej, nie było wielkiej różnicy, ale nie dostałam serduszka, niestety.
君、ちょっと来て。
Okej. <laughs> Wielka chwila w życiu Lili. Striptease Ronana w ciemnym zaułku. <laughs> I właśnie w tym momencie udało mi się odblokować tę drugą wersję ilustracji z Ronanem bez koszulki. Poszliśmy w miejsce, w którym nie było nikogo innego.
何にゃ？
いい子だから、見張りを頼むな。
Lilia ma stać na czatach.
着替えるから覗かないでね。
Standardowo. Oj, będę podglądać, będę.
にゃにー。
Jestem zboczona i niewyżyta. Odłożył swoje rzeczy i zaczął powoli zdejmować ubrania.
早すぎるにゃ。
<laughs> O Jezu, Lilia. Jak on śmie rozbierać się przed tak niewinnym dziewczęciem jak ja?
Ta scena rozbraja mnie. <laughs> Nie powinnam go widzieć w takiej sytuacji. Zasłoniłam oczy. Oki. <clears throat> Ostatnio jedynie go podglądałam. Tym razem <laughs> będę przyglądać mu się otwarcie. Uuu, na korzyść człowieka. Hej, zaraz. Dlaczego nie wolno mi go zobaczyć? <laughs> O kurczę. Zdjęłam dłonie z oczu i zaczęłam mu się przyglądać. <laughs> Zboczona Lilia.
って、おい、覗いちゃダメだろ。
Hej, przecież mówiłem, byś nie podglądała.
ええ、ロナンって意 外とムキムキにゃ。
Oho, jesteś w naprawdę dobrej formie.
結構鍛えてるにゃ。
Sporo ćwiczysz?
君、見てて楽しい？
<laughs> Żebyś wiedział, cieszy cię to?
楽しいにゃ。
A tak, to jak lekcja na temat mięśni.
だって これ、筋肉の勉強にゃ。
<laughs> Uczy się anatomii na tobie, no.
誰だそんなこと 君 に教えたやつは。
Kto ci coś takiego powiedział? Nikt.
そんなこと誰でもい いに
To akurat bez różnicy. <laughs>
どうでもいいけど、パンツの着替えも見る気 かい？
No dobrze. Zamierzasz też patrzeć, jak przebieram spodnie?
ゃ。何？
<laughs> Okej. To już było. Powtórka z rozrywki. Tego nigdy nie zrobię. Ta, jasne. Nie zastanawiając się dłużej, odwróciłam wzrok.
あ、早く着替えるにゃ。
聞こえたらど。噂通り人間なのに猫みたいね。
ん？どうした？
I to jest ten moment, kiedy ludzie dziwnie patrzą na Lilię. Lilia jest przerażona. Mogę na niego spojrzeć albo go zignorować. Zignoruję. Wcześniej o tym nie myślałam, ale przecież właśnie tak na nas patrzy większość ludzi. Kiedy byłam w sklepie, klienci zawsze byli wobec mnie sympatyczni, ale jak tylko zmieniłam postać, czyli nie ma różnicy.
ずっと黙っててどうしたの？
Czemu tak milczysz?
ロナンは怖くないにゃ。
Nie boisz się mnie?
私のこと。
No, dialog jest ten sam. Tylko nie dostałam serduszka, niestety.
ふん。君の何が怖いって言うんだ？
Ukończyłam właśnie pierwszy rozdział. I nie podoba mi się to, że na pasku miłości nic mi się nie pojawia. Nie jestem pewna, czy to jest <laughs> dobry wybór, żeby po prostu tak na pałę wybierać przeciwne odpowiedzi. Ale dobra, zobaczymy, co z tego wyniknie. Rozdział drugi.
その、さっきはすまなかった。
どうせ私はただの子猫にゃ。
許してよ。ね。怖かったか？
<laughs> Okej, kolejny wybór, a my znowu znajdujemy się w mieszkaniu Marsa po tym nieprzyjemnym starciu z ludźmi na skwerze czy w mieście. Mars wkroczył do akcji i nam pomógł. Pojawił się też ten człowiek z ruchu wygnania Lukrecji. No i jesteśmy teraz właśnie w mieszkaniu Marsa. Ostatnio powiedziałam, że się bałam. Liczyłam na jego litość, ale tym razem będę twarda i powiem, że się nie bałam.
怖くないにゃ。
No, zaliczyło na korzyść człowieka. Nie bałam się.
怖いわけな いでしょ。
Czego miałabym się bać? <laughs> Nie wie, co powiedzieć. Jestem twardzielką. Uśmiechnął się i pogłaskał mnie po główce. <laughs> To tylko Ronan, a jednak. No i po raz kolejny ten sam dialog. <laughs> Ktoś się podoba Ronanowi?
いるはずが。
Oczywiście, że ma dziewczynę.
にゃい。
Nie wierzę!
え？
え？
<laughs>
ロナンに好きな人なんているはずがにゃい。そんなのありえないにゃ。
Ona jest niemożliwa.
さすがにそう言い切られると。
<laughs> Tutaj za moment powinien pojawić się kolejny wybór.
ジ ョー ちゃん、ロナン も年頃の男だ。健全な男ならそういう相手がいない方がおかしくないか？
<laughs> Byłoby dziwne, gdyby nie miał nikogo na oku. Ostatnio byłam cicho i ona wtedy ze złości wybiegła ze sklepu. A będę się dąsać. U!
いないったらいないにゃ。
Powiedziałam, że nie ma i nie ma! <laughs> Nie ma żadnej dziewczyny, ma tylko mnie.
ロナン君もいい年だし、そろそ ろ好きな子 の一人や二人 いてもおか し くないだろ。
Ronan jest młodzieńcem. Powinien być w stanie spotykać się z dziewczynami, jeżeli jakaś przypadnie mu do gustu. Tego wcześniej nie było. Juli powiedział to samo. Czyżby mieli rację? O!
ジョーちゃん。
Panienko?
ロナンには私さえいればい いにゃ。
Ronan potrzebuje tylko mnie!
で、
Co?
おい、君。
Spalił buraka. Hej!
ジョーちゃんがそこまで彼のことを思っ てるとはな。
Nie wiedziałem, że myślisz o nim w ten sposób. No i się wydała.
今の私にゃ、なしなし。
Nie, to co powiedziałam się nie liczyło. <laughs> Jestem taka głupia. No, czasami.
とりあえず、今日はもう帰るにゃ。
Muszę już wracać do domu. Ta scenka była zdecydowanie dużo ciekawsza od tej poprzedniej. Zbiegłam po schodach, by wybiec na zewnątrz. No i to już się powtarza.
待って。こんな時間だし、
な、
<laughs> Nie ma w tym nic dziwnego, że się siostra zbliża do braciszka tak bardzo. <laughs> Oczywiście. Wcześniej przeprosiłam, ale nie będę się odzywać.
お遊びはそ こ までになさい。
No i nie mam serduszka. Dość tych zabaw, Lilia.
リリア、支度は済みましたか？
Skończyłaś przygotowywać sklep?
問題ないよ。
Tak jest, możemy otworzyć w każdej chwili.
開 店はいつでも。
その。
Właściwie
え？
dalej zachowywał się nieco dziwnie. Wyglądał też nie za dobrze, gdy się przyjrzałam. Zauważyłam ciemne pręgi pod oczyma. No i to samo. Straciłam tylko okazję, by dostać serduszko z nim.
昨日はダメだったけど、今日なら大丈夫だよ。
ん？
Nie będę próbowała sobie przypomnieć. Co to znaczy? Nic nie rozumiem.
買い物に付き合う っ て話。
Chciałaś, bym poszedł z tobą na zakupy.
これからフリーだから、俺 付き 合えるよ。
Aha. Dzisiaj mam wolne, więc mogę z tobą pójść. Nie musi dziś patrolować? Dziwne.
本当にいいの？
<laughs> Jesteś pewny?
荷物持ち必要だろ。
Znowu to samo.
力仕事なら。
彼のこと。例えば、彼が好きな女の子のこととか。
え？
耳を貸して。
<laughs> Nastawną ucho. Gdy się nade mną pochylił.
ダメ
<laughs> Wiedziałam, Ronan. Wkracza do akcji. <laughs> Wywalił ją. Ronan popchnął mnie i oboje upadliśmy. Będzie teraz ten moment. <laughs> Mogę przyznać, że jest mega męski albo nie. <laughs> Jest za blisko mnie. Nie wybierałam jeszcze opcji, co za beznadziejny braciszek. To pewnie jeden z powodów, dla których myślę, że jest bardzo uroczy. O!
どいてくれる？
Zejdź ze mnie.
ごめん。
Przepraszam. Zarumienił się, ale nie poruszył. Wow.
いつまで見せつける気だ？
Długo zamierzacie się tak popisywać? Oczywiście, że tak.
ああ。
Taki dreszcz dostał.
若いっていいな。
Fajnie być tak młodym. <laughs> Okej. I mamy to samo, ale liczyłam na jakąś ilustrację, bo...
そんなんじゃないから。
<laughs> Zakończyłam rozdział drugi i mój obecny status. Martwi mnie, że nie wzrasta nam miłość, ale grunt, że mam teraz większe love metry z Lilią, człowiekiem jak Lukrecją, więc jesteśmy chyba na dobrej drodze. <laughs> Zobaczymy, co się okaże dalej.
Rozdział trzeci. Martwi mnie tylko to, że nie udało mi się odblokować żadnego bonusa w rozdziale pierwszym i drugim.
昨日、彼女を怒らせるようなことがあったのか？
それは。
<laughs> Ronan jest bezczelny, nazwał ją dachowcem. I zakupy skończyły się tym, że Lilia uciekła w gniewie. Miałam nadzieję, że chociaż powie, że jestem uroczą dziewczyną. Teraz wybiorę, on sam jest uciążliwy. To on tu jest uciążliwy. Nie jest w stanie sobie poradzić bez mojej opieki. <laughs> Oczywiście. Tak, powinnam była mu to powiedzieć. <laughs> To dlaczego tego nie zrobiłaś?
も うそこまで煮なさい。
Zatrzymaj nosa.
え？そんな気持ちじゃ美 味しいパンなんて作れません。
Z takimi emocjami nie upieczesz pysznego chleba.
部 屋に戻りなさい。
Wracaj do pokoju. No i znowu to samo. <laughs> Babcia nadal jest terminatorem. Bez sumienia, bez uczuć, bez emocji. <laughs>
明日、たっぷりと美味しいパンをご馳走してね。
Jasne. Wszystko wie.
おい、大丈夫か？彼に嫌なことでも 言 われた？
I to jest ten moment, kiedy znowu będziemy mogli dokonać wyboru.
別に問題ないにゃ。
Po prostu się ze mną droczył. To chyba było to, co wybierałam ostatnio. I to jest ten moment, kiedy cała trójka uciekała przed tym człowiekiem z ruchu wygnania Lukrecji. <laughs> Lilia schowała się na drzewie, a oni gdzieś tam pod drzewem się niziali. <laughs> To nie ma związku z tobą, chociaż boję się wybierać właśnie te opcje, bo
ロナンと関係ない話 にゃ。
nie dość, że nie dostaniemy serduszka, to pewnie jeszcze się wkurzę. To nie ma związku z tobą. Aha, wiedziałam, że tak będzie.
どの みち、あま り長くここにいない 方がいい。
W każdym razie powinniśmy się stąd zmywać. Chodźmy.
ついてき。
え？
A, i teraz ją zaprowadzi do swojej dziupli. <laughs> I to jest wszystko to samo. Zgadza się? Zaraz zobaczymy. Tak jest.
それって隠れ家的なものにゃ？私に知られてもいいのにゃ？
二人の秘密にしてほしいな。
Byłoby lepiej, gdyby przestał być strażnikiem miejskim, czy zapytać go, dlaczego dołączył do Straży Miejskiej. Ja wtedy wybrałam opcję taką bardzo lightową i chciałam tylko wiedzieć, dlaczego dołączył do Straży Miejskiej. A teraz będę bardziej wścibska i powiem mu, że byłoby lepiej, gdyby przestał być strażnikiem miejskim.
I trzymał się blisko mnie, jak <laughs> kiedyś. O Jezu.
ずっと黙ったままだね。
Nie odzywasz się. Chyba już będzie to samo. Nawet nie zauważyłam, że zdążył się przebrać. Tak, to już to samo.
あ、覗き見するの忘れたにゃ。
<laughs> I ten moment, kiedy zapomniałam podglądać. Boże, ta wariatka. Mogę go bezpośrednio poprosić, by zaprzestał śledztwa lub spytać, dlaczego to robi. Będę wredna. Poproszę, by zaprzestał śledztwa.
やめてにゃ。
Skończ z tym!
なぜ身を危険にさ らす ような真 似 をす るにゃ。
Czemu mieszasz się w coś, co może ci zagrażać?
ドジっ子のくせに何も で きないくせ ににゃ。
Jesteś taki nieostrożny, nie umiesz nic zrobić porządnie. <gasps> Uuu, ostro.
ドジっ子って。
Nieostrożny? Ha.
本当に女心がわからないやつ にゃ。
<laughs> Naprawdę nie rozumiesz serca kobiety, to jest jej ulubiony tekst.
どれだけ私が心配したか 想像 し たこと が あるかにゃ。
Czy ty wyobrażasz sobie, jak bardzo się o ciebie martwiłam? Jesteś taki dziecinny.
本当に子供にゃ。
え？
<laughs> Nic nie jeży. Wiem, to się bardziej odnosi do mnie.
なぜここまで 私のため にしてくれるにゃ。
Czemu to wszystko dla mnie robisz?
まだ数 日しか会ってないのに。
Znamy się tylko od kilku dni.
俺が守りた いから 守る だけだ。
Chcę ciebie chronić, jeżeli jestem w stanie. Czy to nie wystarczy?
いいだろ？
No i to już się powtarza. <laughs> Niziu, niziu, głasiu, głasiu.
おい、アジトまで連れて行け。
Okej, zakończyłam rozdział trzeci. Ronan został schwytany przez ruch wygnania Lukrecji. Ja bez zmian mam większy tak zwany love metr jako człowiek niż Lukrecja. Natomiast ten love metr miłości wygląda dosyć marnie. <laughs> Ciągle marnie. Mam nadzieję, że to nie będzie miało jakiegoś złego wpływu na rozwój wydarzeń i na uczucia Ronana względem Lili. No i zaczynamy czwarty rozdział.
ロナン、なかなか来ないな。
W tym rozdziale Lilia jako człowiek najprawdopodobniej pojawi się tak często jak właśnie Lilia jako Lukrecja, z tego względu, że oni zostaną zamknięci w jednej celi. Myślę, że wyjdzie z tego dosyć spora część, bo jednak dialogi Lili i Ronana będzie bardzo dosyć istotne właśnie w celi. Zastanawiam się, jak to będzie wyglądało, kiedy ona będzie człowiekiem. Czy on się wtedy wcześniej przyzna jej do uczuć? No nie wiem, zobaczymy.
ジョーちゃん。
ロナンの行方がわかるなら私にも教えてよ。
心配するな。リリアちゃんはここでおとなしく店番をしてればいいから。
Znowu wlazł mi na twarz i pogłaskał mnie po głowie. Ostatnio pozwoliłam mu, by mnie głaskał, a teraz odtrącę jego dłoń. <laughs> Też mu dałam w twarz? Odtrąciłam jego dłoń. Nie, po prostu uderzyła go w rękę.
おい。
<laughs> Hej!
いいんだ。
Nic się nie stało.
触らないで。
Nie dotykaj mnie! <laughs> Moje ciało należy tylko do Ronana. Chcę, by dotykał mnie tylko Ronan, no mówię! <laughs> Co to było za myśl?
とにかく僕ら に任せて。
W każdym razie pozwól nam się tym zająć.
必ず彼を 見つける。
Nie martw się, znajdziemy go. O, mam wyrzuty, że go tak potraktowałam.
じゃあな、ジョーちゃん。
Do zobaczenia, panienko. Ale Mars jak się oburzył. Jak ona śmie dotykać króla. <laughs> To w taki sposób. Oboje opuścili sklep. Mam złe przeczucie. Czy to może być związane z naszym starciem z ruchem wygnania Lukrecji? I teraz chyba wszystko jest to samo.
一日も早くあいつらをこの町から追い出さねえと。
Koniec rozdziału 4. Okej, chcę kontynuować. Odblokowałam rozdział 4, Człowiek. No i super. I myślę, że nagram cały rozdział 4. Ruszamy do więzienia i do Ronana w postaci człowieka. To będzie na pewno interesujące.
You made my day, you made my day, you made my day, day. You made my day, you made my day, you made my day, day. Princess of mine, what have I done to deserve your royal time? 'Cause when you chose me, a simple man, you just made my day. You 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 made my day.
風の香りに誘われ歩く。見渡せば優しい世界。